Tym smrodliwym jak bąk z pizdy pani Beaty Tyszkiewicz akcentem, zaczynamy dzisiejszy odcinek. Zapewne wielu z was za gówniaka chodziło bawić się z przyjaciółmi na złomowiska lub wysypiska śmieci, pewnie pamiętacie te piękne zapachy towarzyszące nam przy plądrowaniu góry gratów, bo przecież nie ma ładniejszego zapachu niż zapach nieumytych stóp brudnego dżo, który nadzorował nasze prace wykopaliskowe. Dzisiaj przedstawię wam 5 dziwnych rzeczy, które znaleziono na złomowisku. Zaczynamy. Numer 5. Pewien chłopiec z Michigan w stanie Arizona w 2010 roku znalazł na złomowisku krzesło przyszłości. Gdy poinformował o swoim znalezisku tamtejsze media, te kazały mu spierdalać i nie robić sobie jaj, krzesło to nie dość, że potrafiło latać, to jeszcze unosić się w powietrzu oraz lewitować. Latające dywany przy takim cacku to jak hulajnoga przy rowerze. Numer 4. Andrzejew Iwanienko pochodzący z Rosji w 1999 roku znalazł na złomie taczko koparkę. Znalezisko to okazało się cudem inżynierii XX wieku, podobno zaprojektował je pobliski artysta francuskiego pochodzenia Julien Meneli, który pod wpływem weny twórczej dał się ponieść fantazji. Obecnie taczko koparki możemy znaleźć na każdej profesjonalnej budowie. Numer 3. Ta rzecz nakłoniła mnie do zrobienia tego odcinka, mowa tu o obrazie królowej Elżbiety II, która siedzi ze swoją synową na jakiejś ważnej uroczystości. Nie wiadomo dlaczego ktoś wyrzucił tak piękny obraz. Znalazca obrazu oddał go w ręce pracowników ze słynnego muzeum we Francji, i teraz możemy podziwiać to piękne dzieło sztuki na jednej z wystaw. Numer 2. Pewna para z Australii znalazła na śmietnisku futurystyczną kanapę w kształcie świnki, postanowili zabrać ją do domu, by pochwalić się rodzinie tym znaleziskiem, ustawili ją w salonie i tak stała długie lata. Pewnej nocy w mieszkaniu wybuchł pożar, oczywiście nikt nie przeżył, ale czy na pewno? Świnko kanapa została nienaruszona, rodzina tragicznie zmarłej pary oddała ją do zbadania przez miejscowego szamana, w celach wypędzenia demonów, które były zaklęte w tej kanapie. Szaman po długoletnich badaniach odkrył, że na tej kanapie leżał sam Pan Jezus, przez co stała się ona kanapą Bożą. Tą Bożą kanapę możemy teraz podziwiać na wystawie mebli i kanap w słynnym sklepie Agata Meble. Podobno kanapa uzdrawia chorych i uświadamia nieuświadomionych. Numer 1. Z tego co widzę w numerze 2 trochę za bardzo poniosła mnie fantazja, dlatego teraz coś bardziej przy ziemi.
Ostatnim już znaleziskiem są turbosanki z silnikiem rakietowym Elona Muska. Jak się możecie domyślić, jest to jeden z nieudanych eksperymentów pana Elona. Sanki potrafią rozpędzić się do prędkości nadświetlnej, dzięki czemu łatwo można podróżować na nich pomiędzy różnymi układami słonecznymi. Nikt nie wie, gdzie znajdują się obecnie, prawdopodobnie ktoś zwiedza na nich odległe galaktyki. Pewnie zastanawia was, dlaczego Elon wyrzucił taki super sprzęt na złom. Otóż odpowiedź jest banalnie prosta, ale zostawię was z tą zagwozdką, żebyście nie mieli czasami za łatwo. Wygląda na to, że dobrnęliśmy do końca. Pamiętajcie, że ciemna planeta to najlepsza planeta we wszechświecie, niech jej moc będzie z wami. Pozdrawiam.